Świeżo po meczu Shot D J z Legionem dwa do dwóch i ze mną jest Elie, czyli bramkarz Shot D J. Cześć Elie.
Cześć, bramkarz i kapitan.
Bramkarz i kapitan, dobra, nie będziemy ujmować w takim razie tej funkcji. Jak zawsze z radością cieszę się, że przyszedłeś do tego wywiadu. Elie, zacznijmy od tego meczu. E, przegrywaliście dwa do zera, doprowadziliście do remisu, troszkę zabrakło, była gorąca atmosfera, tam posypały się też asy kier. Jak się generalnie czujesz?
No powiem tak, że my nie graliśmy od e, lipcu. E, wiem, że Legion grał całe wakacje i tam trenowali sobie i jakby mieliśmy obawy, jak było dwa zero, że czuć, że nie było jakby praktyki, e, nie, treningu, ale wyszło tak, że była niespodzianka i dwa dwa, dobrze się układaliśmy i po prostu szkoda te tarcza, no za dużo we francuskich graczów jest testosteronu, za dużo hormonów.
Okej.
Znaczy nie mówię, że to jest nasza wina, że tarcza były, po prostu tak mówię.
Okej, no dobra, no to w takim razie skoro odpo- ym, latem nie graliście, to postawiliście bardziej na odpoczynek, wakacje, impreza, czy też y, jakieś inne przygotowanie fizyczne?
Nie, nie, też byliśmy na, nad morzem na Ostrygi we Francji. Ostrygi są super dla kondycji w ogóle. E, to jest mała ciekawostka. Ale nie, my generalnie musimy mieć trzy miesiące przerwy, żeby jakby lepiej się poczuć mentalnie, psychicznie, bo wiadomo, że druga połowa sezonu e, poprzedniego nie była najlepsza. Już nie przypominajmy o tym nigdy.
Prezes mi kazał zadać pytanie o poprzednią rundę, ale to nie będę o nią pytał. W takim razie to Elie, skupimy się w- na tobie. Chwilę już tu gracie, a jak przychodziliście, graliśmy też na innych obiektach. Jak generalnie oceniasz y, tą całą przeprowadzkę tutaj na A W F?
No ja muszę powiedzieć, że tutaj jest super bet.
Dobra, i nic więcej. No,
<laughs> Jest, jest doskonale, bardzo lubimy tutaj e, przychodzić, ale nie tramwajem, bo jest pięćdziesiąt minut, ale jakby samochodem jest spoko. E, zawsze jest prawie e, miejsce parkingowe i piękne są boiska, organizacja jak zawsze. My, dla nas e, zapewniamy, będzie super sezon na tym boisku. Już czujemy to, dwa dwa remis, to jest tylko początek. E, też przypominam, że dwudziestego ósmego, czyli w ten czwartek mamy koncert Be My, e, Mała Warszawa, mój zespół, bardzo ważny koncert, premiera płyty Sorry Not Sorry, bo jestem tutaj gwiazdą obiektu.
dobra, to zapraszamy też na ten koncert, bo czemu nie? E, w takim razie Elie, powiedz mi e, jeszcze, czego ty od siebie wymagasz, no bo bramkarz, kapitan, no ale goli nie strzelasz, asysty możesz mieć, ale czego byś chciał najbardziej w tym sezonie?
No ja ostatnio przyjąłem właśnie, na, e, poszedłem na psychoterapię, bo mam problemy z, e, jakby nie czuję się swobodny ze sobą. I od kiedy mam tą psychoterapię, to powiedziała mi, żeby e, mieć gumę do żucia na mecze. I to mi strasznie pomaga i dzisiaj miałem doskonały mecz, tak uważam przynajmniej.
Okej, dobra, no to bardzo ważna sprawa jednak mimo wszystko. E, to w takim razie e, gdzie celujecie? No bo tak, remi-, od, zaczęliście od remisu. siedemnaście meczów przed nami. Awans czy powtórka z tego, czego nie mogę przypominać?
Ja powiem tak, e, zawsze mierzymy, nasz cel jest top trzy.
Top trzy jest nasz taki minimalny cel, maksymalny jest jedynka, ale wiemy, że trzeba, nie można w to wierzyć za dużo, każdy to wie, myślę tutaj, bo mimo że mieliśmy pierwsze miejsce po sześć miesięcy i czuliśmy się, że nikt nie może prze-, e, wygrać z nami, to okazało się, że w-, przegraliśmy każdy mecz prawie potem, czyli nigdy, nigdy nie, e, pędźcie do konkluzji. To jest dobry wyraz.
Okej.
<laughs> Po prostu powiem tak, graj swoje, nie bądź za dużo agresywny, e, jak możliwe to bądź francuski, bo to jest zajebiste i to wszystko.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Merci beaucoup, e, Elie.
Merci monsieur. Widzimy się na kolejnym wywiadzie po wygra-, e, wygranym meczu naszym.
Dobra, co dwa lata. <laughs>
<laughs>